Zatańczymy? Idź, narzeczony wzywa. Rusz się. Pomóż mi. Nie pożegnasz się z nimi? Czekam na odpowiednią chwilę. Brak Ci odwagi. Nie. Więc ogłoś swoją decyzję. Niko przemyślał sprawę. I? Macie rację. Będę walczyć o swoje. Zostawię Was. Przestań pić. Wszystko pod kontrolą. Jasne. Wstawiła się. Pij do niej. Spożycie ładną parę. Oddaj butelkę. Mia jest śliczna, ale nie w moim typie. Poza tym mam dziewczynę. Ciebie. To był żart. W serio? Koniec picia. Spójrz. Już. Proszę o Twoja minę. mama się zjawi? Nie wiem. Nie wiesz? Jeśli przyjdzie, będę zła. chodź. Zatańczysz? Z tobą? Tak. Nie obraź się. Nie sądziłam, że lubisz taką muzykę. Nie umiem tego tańczyć. Ani ja. Spróbujemy. Dobrze. Dokąd? Co jej jest? Upiła się, ale dojdzie do siebie. Robi z siebie widowisko. Jest szczęśliwa. Co ci do tego? Zatańczymy? Nie. Miko, w Londynie górą. Rzuć tego typa. Bawmy się. Nie kochasz mamy? Kocham. Nie mam wyboru. Ja nie kocham taty. Chyba żartujesz. On mnie nie kocha. Kocha na swój sposób. Chciałbym, żeby był jak twoja mama. Żeby mnie szukał. Dlaczego ją tępisz? Nieważne. Powiedz dlaczego. Nie wiem. Nigdy nie czułam, że jest moją mamą. Odkąd pamiętam, zabierała mnie wszędzie. Ale show był ważniejszy niż ja. Teraz próbuje się zmienić. Trochę późno. Zabierała cię wszędzie. Skoczucie winy. Sądziła, że wystarczy obecność fizyczna. To za mało. Poza tym ma trudny charakter. charakter Ty też. Dziwne. Pierwszy raz szczerze rozmawiamy. Nie lubię się zwierzać. Nikomu? Nikomu. Diego. mogło być tak pięknie. Cześć. Żyjesz? Nie bardzo. Czuję się podle. Dałem plamę? Nic nie pamiętasz. Czyli dałem. Nie, ale przyznałeś publicznie, że lubisz chodzić w pończochach. Nie wierzę ci. Moja sprawa. Roberto, Roberto, Roberto. Czekaj. Coś ci powiem. Twoja mama nie jest święta. Nie poświęcała ci czasu. Ale bardzo cię kocha. I jednak coś pamiętasz.